Puk, puk, puk. Halo sąsiedzie, mógłbym pożyczyć cukier, bo mi brakło. No, siemanko, witajcie, z tej strony KamperSol. A to jest kolejny... Jezu, jak ja to mam nazwać? Kolejny odcinek z
Gratulacje, użytkowniku. Zostałeś wybrany jako dzisiejszy
subskrybent tego kanału. Klikaj tam już na dole ten czerwony przycisk. 3, 2, 1. Nie, kartą nie, bo to mi się pomyliło z alfą. W alfie odblokowałem tą. Tam są jakieś drzwi. Pozwólcie, że spróbowałbym parkouru. Jeszcze raz. Dobra, udało mi się tym razem. Pyk. I tutaj... Nie no nie, myślałem, że tutaj... Dobra. Nieważne. O kurde. Co... Ogólnie nie wiem, co się stało, bo sąsiad mnie zauważył, ale zamiast mnie gonić, to on postanowił uciec. Tutaj jest miejsce... Co jest? Dobra. Weźmy, zobaczmy tutaj to. Tam jest, nie wiem, tam jest chyba ten... O, monitoring. Wyłączmy mu, żeby nie mógł patrzeć, co robimy. Nieładnie, sąsiad, nieładnie. A tutaj jest... Tutaj jest... O, poodblokowywujmy. Tutaj jest wanna. Tutaj jest szafeczka, pusta oczywiście. Sąsiada. Tutaj mamy klucz, ale to kluczem już to otworzyliśmy. Za obrazem, czy obraz tu działa? Czy... Jo ciebie. Który to był obraz? Bo za tym obrazem... Ej, który to był obraz? To ten? Ten o tu? Tak, to ten, dobra. O cię, panie. Ej, on tam jest. Dobra, zróbmy go w konia! Zrobiłem siebie w konia. Co ty zrobiłeś? On mi kolejkę zablokował. Ty parówo. Ej, co jest? Kolejkę mi chłop No nie, on tu idzie. Ja nie mogę, uciekamy szybko. Po torach. Pyk. Hops, tak sąsiad nie potrafi na pewno. O nie, zdradzieckie rośliny. O, tam coś jest, tam jakiś obraz był. O, widzicie to? A to nie jest obraz, to jest... Jakiś Jack D... Jakiś Jack, nie wiem.
Czy ja tam dalej nie mogę wejść? Powiedzcie mi. Oczywiście, że nie. Muszę znowu uruchomić ponownie. Przepraszam, to było silniejsze ode mnie. Uff, myślałem, że... O, chociaż tu jestem. Dobra, obalmy to. Jakie to jest miejsce w ogóle? Poczekajcie, wybijmy okno. Co to jest za pokój? Ogólnie jestem i to jest jakiś dziwny... Tam był sąsiad. O, dobra, ucieknijmy stąd. Tu jest jakaś wajcha, nie mogę tego odblokować. Weźmy to. To. Czemu mleka nie mogę podnieść? Buta mogę? Buta mogę. <gasps> Co jest? Ej, ja tam coś wrzuciłem. A co ta wajcha robi? Ej, kurde. <gasps> Co ja zrobiłem? Ej, ja nie wiem, co ja zrobiłem. Klucz! Mam klucz. Do czego klucz? Ty! A te piłki? Co jest? <gasps> Łom! On tu idzie. Dobra, przynajmniej mamy łom. Rozgrzany łom, a ja mam... Ja magnes zostawiłem. Dobra, mamy klucz. Nie wiem, do czego mi jeszcze ten klucz. Tam jest jakiś manekin. Też nie wiem. Odblokujmy to. Odblokujmy to. Sąsiad, kiepsko z tobą coś dzisiaj. Obym... No, sąsiad, no... Kiepsko z tobą, no co ty, chłopie, w formie nie... Teraz to naprawdę mnie wkurzyłeś. Od nowa muszę, kurde, się starać, żeby znowu tam dorzucić.
5800 rzutów później.
Zwykle. No ja ciebie. Rzućmy taką kulką. Co on tam robi? Czy to ja byłem? Nie wiem. Sam nie wiem. No ja ciebie, dobra. Zobaczycie mnie, jak trafię.
Nie. Czemu ja się na szafce zrespiłem? Dobra, nie mam pytań, nie? Już Neighbour mnie niczym nie zdziwi. Naprawdę. Jeszcze czego? Kompletnie. Mam ten klucz niby. Karta dalej nieodblokowana. Około mu zabierzemy. O, proszę bardzo, będziemy mieli nową oponę. Tutaj... O, gościu tutaj ten. Kartę stąd. To na kartę. Dobra. Weźmy, chodźmy tu. O, ja ciebie, kurde, sąsiad. Sąsiadini! Dawaj latarkę. Insane. Dobra, idź, chłopie. Ja nie mogę. Walić go. Nie, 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 idź ode mnie. Co on robi? Co on robi? Co on robi? O, dobra, uciekliśmy mu. Na szczęście. Dobra, weźmy latarkę, bo coś tu ciemno. Już jest dobrze. Ej, aha, dobra, bo myślałem, że coś odkryłem. Dobra, mamy magnes. Dobrze, że mamy magnes. Tam jest jakiś... Co tam? Aha, Jezu, jak się wystraszyłem. Ludzie, nie straszcie tak tą kolejką. Gdzie ten pokój był? Zapomniałem... O, już wiem, gdzie on jest. Parasolka. Tutaj jest ten pokój. Tak? Jest. Musimy go ogrzać. Ale w jaki sposób? Gdzie jest ten pokój od kamer? Tutaj. Tędy. No czemu sąsiad kamery włącza? Wyłączyłem mu przecież kamery. Nie powinien mieć. Już dobra, musimy ogrzeć ten łom. I co, będzie działało? Ej! Działa! Działa, działa. Mogę go podnieść? Połóżmy magnes. Działa, mogę go chwycić normalnie. Czyli teraz wiecie. Wiecie, co teraz możemy zrobić? A więc to czas. A to co to za dwa obrazy zwisające? Nie wiem, walić to. Kurde no, fotel mnie wybija. No, a weź ty. I sąsiad już tu idzie. A niech se idzie.
Daj mi, sąsiad, odblokować ten dom. Bo już mnie sąsiad niczym nie... Nie wiem, już mnie niczym nie zaskoczysz. Wywalaj mi z tym. Teraz jeszcze kartę musimy zrobić. A karta jest, jak to zawsze, w tym. W czymś takim. Dobra. A pójdźmy może na górę. Sąsiad sobie gdzieś tam chodzi. W to nie wnikamy. O, proszę bardzo. O kurde, co ja sobie kliknąłem. Dobra. Okej. Czy... O, kolejka jest tu. Dobra, to już wiem, gdzie stanie. Wiem, gdzie stanie kolejka. Musimy zrobić ten sam patent. Bo nie wiem, czy ten klucz... Nie. Ech, ale fajna. Kto wygrywa? A, nieważne. Dobra. Ogólnie to tak. Kolejka postanowiła, że się nie zatrzyma i przejedzie mnie. Biorę dechę i idę do sąsiada. Wkurzyłem się. Dawaj, chodź tu, sąsiad. Idziemy na niego! O kurde, co ja zrobiłem? Ej, deskę zablokowałem. No co jest, no? Dobra, będzie tu deska. Lecimy na niego. Gdzie ta kolejka? Dobra. Widzimy się, jak jest kolejka. Czary mary, fokus, fokus, niech kolejka przyjedzie bez okus, nie wiem. Jakieś głupie zaklęcie wymyśliłem. Dobra, bierzemy kartony. Wywalmy na razie latarkę. Latarek jest chyba wszędzie. Pyk. No nie, już więcej nie wezmę, dobra. Dobra, wiecie co? Nie będę wam przedłużał. Po prostu widzimy się, jak już będę na rynnie, bo pewnie mi to zajmie, nie wiem, 1580 sąsiadów później. Congratulations.
Gratulacje, użytkowniku. Zostałeś wybrany. Jej. Gratulacje! <laughs> Dlaczego ja się doprowadzam? A nie mogło być... Ty. Kamerę chłop tu zamontował. Ej, ty! Kurde, nie mogę jej zwalić. No i świetnie, no. Ej, na domie wyląduje? Ty, co jest? Na domie można wylądować. Dobra, walić to. Weźmy sobie kartony. Jak już tu jesteśmy, pyk. I wiecie co? Na dobry koniec rozbijmy sąsiadowi okno. Albo wrzućmy w niego po prostu. Sąsiad? Pyk, chodź tu. Chcemy się z tobą pożegnać. Nawzajem. Coś za coś. Gdzie on jest? Bo ci monitoring zepsuje. Kurde, nie trafiłem. Sąsiad. Dobra, wiecie co? Sąsiad nas nie lubi chyba. Sąsiad se poszedł. Chłopa tu coś kompletnie pogięło. No to skoro go nie ma, za ten czas poniszczmy mu kamery wszystkie. Żeby nie miał podglądu. No kurde, dobra. I kamer nie ma, kamery znikły. Gdzie ty jesteś? No człowieku, ile tu możesz być? Dobra, złap mnie już. Na dobry koniec, żebyś nie bagował się, bo ty... Co ty? Co ty, chłopie? Dobra, wiecie co? Kończymy ten odcinek. Wyłączaj to. Co on robi? Co on robi? Dobra, nie, sąsiad się wkurzył. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Cześć.